She-Hulk toczy drugą rundę pojedynku z Titanią, tym razem w sądzie. W tym materiale omówimy sobie wszystkie najważniejsze elementy piątego odcinka serialu She-Hulk. Przejdziemy przez fabułę, a więc uwaga na spoilery. Mając to za sobą, musimy wrócić do końcówki czwartego odcinka, w którym to Jennifer otrzymała pozew o używanie znaku towarowego nienależącego do niej. Mowa oczywiście o pseudonim She-Hulk, który zarejestrowany został przez Titanię. Titania w ten sposób chciała się zemścić na Jen za pokonanie jej w pierwszym odcinku, a także skazanie na PR-ową porażkę. Tematyka znaku towarowego i pseudonimu Jennifer, czyli She-Hulk, przewija się przez cały ten odcinek. Z jednej strony Jennifer musi walczyć w sądzie o udowodnienie, że to do niej należy ten pseudonim, a właściwie, że go wykorzystuje i że został on przyznany jej, nadany jej przez media i publikę. Z drugiej natomiast sama przekonuje się do tego, że chce z niego korzystać i zaczyna rozumieć, z jakimi pozytywami, jak i negatywami wiąże się nie tylko jej pseudonim, ale też fizyczna forma She-Hulk. Jennifer musi sama siebie upokorzyć przed sądem, aby dowieść swojej racji. Ważne jest tutaj to, że wkraczamy trochę na tematy poruszane również w runie komiksowym, na którym bazuje ten serial. Mowa oczywiście o runie She-Hulk z 2004 roku autorstwa Dana Slotta. W każdym omówieniu poruszamy tę kwestię, ale to ważne, bo Jennifer w komiksie nie lubiła przebywać w formie Jennifer Walters, wolała wersję She-Hulkową. To wówczas czuła się pewniej, lepiej i potrafiła spełniać wszystkie swoje zachcianki. Tutaj natomiast Jen powoli przekonuje się do tego, co zyskuje, będąc w formie She-Hulk, czy to zawodowo, czy prywatnie, ale widzi również, że zatraca gdzieś powoli tę swoją wersję ludzką Jen, na którą tak długo pracowała. Widzimy to na sali sądowej po raz kolejny. Jako dowód Mallory Book, czyli jej prawniczka, wykorzystuje aplikację randkową Matcher, w którym to Jennifer utworzyła profil jako She-Hulk. Panowie, z którymi Jen była na randkach, chcieli She-Hulk i kiedy padło pytanie, czy umówiliby się z Jen, gdyby nie była w formie Hulkowej, wszyscy odpowiedzieli zgodnie, że nie. To popchnęło Jennifer do przemyśleń o własnej wartości i tym, co zyskuje i jak wersja She-Hulk tak naprawdę wpływa na jej psychikę. W tym odcinku o wiele lepiej poznaliśmy Mallory Book, czyli współkoleżankę Jennifer, która stała się jej opiekunką podczas rozprawy o znak towarowy She-Hulk. Mallory jest w komiksie przedstawiana jako doskonała prawniczka, doskonała pani adwokat, która jest jednocześnie pięknością. W komiksach jest nazywana Pięknością, która jeszcze nigdy nie przegrała sprawy. Mallory pokazuje tutaj w finałowej części odcinka ludzką twarz. Rozwija się jej relacja z Jennifer, ale jestem ciekawy, jak długo ona będzie trwać i jak długo będzie to pozytywna relacja, ponieważ w komiksach Mallory i Jen stworzyły bardzo antagonistyczną relację, a Mallory chciała stać się taka jak She-Hulk, a następnie chciała się na niej zemścić. Gdy dowiedzieliśmy się, że Titania pozywa Jen o znak towarowy She-Hulk, zakładałem, że Jen nie będzie miała problemu z wygraniem tego procesu, a Titania chce jedynie spowolnić i zemścić się w sposób korporacyjny na She-Hulk. Miałem rację, że Jen nie miała większych problemów, również przy pomocy Mallory, wygrania procesu, ale jednocześnie wszystko wskazuje, że Titania jeszcze raz powróci w tym serialu i że to faktycznie ona może być antagonistką tej serii. Nie wspomniałem natomiast, że Titania wykorzystała pseudonim She-Hulk do stworzenia linii kosmetyków beauty. Podsumowując fabułę A tego odcinka, gdy Mallory i Jen piły razem drinka, Mallory powiedziała jedną ważną rzecz. Każdy facet z dostępem do internetu będzie uważał, że jest godzien She-Hulk i że będzie w stanie ją wyrwać. Jen, niezależnie od tego, czy to w formie ludzkiej, czy w formie She-Hulk, powinna wiedzieć, że jest warta o wiele więcej niż ci wszyscy mężczyźni, z którymi się spotykała. I to prawda. Pokazuje to, jak płytcy potrafią być mężczyźni, co jest prawdą, a jednocześnie, że nawet piękni, przystojni i czuli, tak jak nasz lekarz, mogą okazać się dupkami. To, co bardzo podoba mi się w tym serialu, to to, że każda postać, niezależnie od tego, jak bardzo poważna w całym MCU, wrzucona do tego klimatu, staje się postacią sitcomową. Bo tak skonstruowany jest ten serial, tak skonstruowany jest charakter tej serii, co pomaga wydobyć oczywiście głównie komiczne elementy ich charakteru, ale jednocześnie nową warstwę tego wszystkiego. I tak jak widzieliśmy to na przykładzie Wonga w poprzednich odcinkach, na przykładzie Abomination w poprzednich odcinkach, tak prawdopodobnie zobaczymy na przykładzie Daredevila. I oczywiście Matt Murdock zachowa swoje najważniejsze cechy, ale jednocześnie ta forma komediowa może pomóc wyciągnąć na wierzch nowe spojrzenie i nowe cechy charakteru Daredevila, co może pomóc w budowaniu tej postaci w MCU w przyszłości. Pamiętajmy, że Matt Murdock już w krótkiej scenie w Bez drogi do domu również pokazał swoją stronę komediową, będąc prawnikiem, który łapie cegłę. Teraz przejdźmy do fabuły B, która według wielu wyhamowywała ten odcinek, ale ja uważam, że sprawiła, że poznaliśmy lepiej charaktery postaci pobocznych, postaci drugoplanowych, a dodatkowo fabuła B trochę rozbudowała nam bardziej ten superbohaterski świat zachodniego wybrzeża. Nikki postanowiła pomóc Jennifer w znalezieniu lepszej garderoby dla Jen w formie ludzkiej oraz dla Jen w formie She-Hulk. Okazało się, że Puck, będący miłośnikiem sneakersów, zna Drip Brokera, czyli gościa, który zaznajomiony jest z najlepszymi ciuchami w Los Angeles, a jednocześnie ma kontakt do osoby, która pomaga superbohaterom tworzyć kostiumy. Nikki postanowiła zabrać Jen do Luke'a Jacobsona, który jest ekskluzywnym krawcem i stylizatorem mody. Tak się mówi? Nieważne, tak się mówi. Luke długo nie chciał pomagać Jen, ponieważ twierdzi, że zaopatrza wyłącznie najlepszych i najbardziej znanych superbohaterów. Natomiast gdy Nikki skłamała, że Jen jest blisko zostania Avengerem, Luke postanowił jej pomóc, jednocześnie widząc wyzwanie, jakim było przygotowanie ciuchów, które będą jednocześnie pasować na Jen, jak i na She-Hulk. W finale widzimy, że Jen otrzymuje całą garderobę, a także kolejny element garderoby, jakim będzie jej superbohaterski strój. W finale widzimy również maskę Daredevila, który z jakiegoś powodu pojawi się na zachodnim wybrzeżu i przetnie drogi z Jennifer Walters. I tutaj pierwsze, co nasuwa mi się, to zasugerowanie drużyny z komiksów. Drużyny znanej jako West Coast Avengers, do której należeli m.in. Hawkeye, Scarlet Witch, The Vision, Mockingbird, Tigra oraz, co ciekawe, Wonder Man. Wonder Man, który otrzyma swój własny serial już niedługo. To niewielki easter egg, ale ciekawi mnie, jak w ten świat zachodniego wybrzeża zostanie wrzucony prawnik z nowojorskiego Hell's Kitchen. Zatrzymując się na moment przy samym Luke'u Jacobsonie, jest to połączenie dwóch komiksowych postaci, które nie są szczególnie znane, ale które pełniły bardzo podobne funkcje. Po pierwsze, jest to połączenie Luke'a Jacobsona, który był krawcem superbohaterki o pseudonimie Dakota North. Tak, mi też to nic nie mówiło. Oraz podstarzałego krawca Leo Zelińskiego, który stworzył kostium The Thing, gdy ten po walce został bez spodni i musiał na szybko znaleźć kogoś, kto go zaopatrzy w spodnie w dużym rozmiarze, a następnie po rekomendacjach Leo Zeliński stał się krawcem innych herosów i złoczyńców, bo pewnego razu stworzył pelerynę doktorowi Doomowi. Jest to proste puszczenie oczkiem w stronę zagorzałych fanów komiksów, które prawdopodobnie nie będzie miało przełożenia na przyszłość MCU, ale jednak pokazało nam nową frakcję tego świata, który śledzimy od kilkunastu lat. Na koniec jeden wniosek z tych 5 odcinków, bo ciekawym jest to, że przez wiele lat MCU mówiło nam, że każda osoba z supermocami jest albo superbohaterem, albo superzłoczyńcą. Natomiast teraz widzimy coraz wyraźniej, że są Ludzie z supermocami, którzy nie są częścią ani jednej, ani drugiej grupy. Widzimy, że działają sobie, widzimy, że wykorzystują lub też nie swoje supermoce, które są większe, mniejsze, lepsze, gorsze lub dziwniejsze, ale niekoniecznie chcą walczyć po którejś ze stron. I bardzo mocno kojarzy mi się to z genem X, bo mutantom oczywiście podczas dojrzewania uaktywnia się ten gen, który daje im moce, ale mogą być to najróżniejsze moce, które bardzo często nie są do niczego przydatne. Obserwowanie tego świata pełnego superbohaterów i superzłoczyńców przez pryzmat normalnej osoby, która dostaje jakąś nikłą supermoc i próbuje ją wykorzystać do działania w celach dobrych lub na szkodę społeczeństwa, albo natomiast robi zupełnie coś innego i nie chce przyznawać się, nie chce korzystać ze swojej mocy, może być czymś naprawdę ciekawym. I wydaje mi się, że ten komediowy format świetnie pasowałby do takiego pomysłu fabularnego. Oczywiście w tym odcinku po raz kolejny zadajemy sobie pytanie, kto stoi za wielką intrygą czającą się w tle. Czy jest w ogóle wielka intryga czająca się w tle? Mieliśmy w odcinku trzecim The Wrecking Crew, które próbowało uzyskać krew, uzyskać DNA She-Hulk i wiemy, że za tą drużyną stoi jakiś antagonista, ale ciągle nie wiemy, kto nim jest. Czy jest to Titania, czy jest to Mr. Holloway, czy jest to ktoś z GLKMNH, kto może tworzyć jakąś tajemną organizację. Nie mamy ciągle pojęcia. I ten odcinek zostawia nas z ujęciem na maskę Daredevila, na maskę czerwono-złotą. Mówi nam to tyle, że prawdopodobnie w odcinku szóstym otrzymamy Diabła z Hell's Kitchen. W tym odcinku Matt Murdock pojawi się zarówno w wersji prawnika, jak i Daredevila i przekaże Jennifer bardzo ważną radę. W swojej ludzkiej formie możesz pomagać ludziom zgodnie z systemem, korzystać ze swojej nabytej wiedzy i umiejętności. Natomiast w formie She-Hulk możesz pomagać tym, których zawiódł system. To jest o wiele lepsza rada niż ta, którą Jen przekazał jej kuzyn, mówiący, że masz moce, więc teraz musisz być superbohaterką, nie masz innego wyjścia. Możesz być zarówno She-Hulk, jak i Jennifer Walters i zrobić dużo dobrego w obu wersjach. Bardzo podobała mi się ta rada, którą otrzymaliśmy w mid-season trailerze She-Hulk I mam nadzieję, że relacja Daredevila i She-Hulk w szóstym odcinku będzie rozkwitać. Dajcie mi znać, jakie easter eggi wypatrzyliście wy, co wam się podobało w tym odcinku, a co niekoniecznie. I jakie macie oczekiwania do występu Matta Murdocka i Daredevila w tym serialu. Porozmawiajmy sobie w komentarzach, czekam na was, a my widzimy się w kolejnych materiałach wideo. Trzymajcie się, cześć!